Dozorcy podnóżki tronów służymy wiernie i chętnie, choć omijają nas skrzętnie spojrzenia faraonów, choć omijają godności, lecz jakby się świat potoczył bez zawsze otwartych oczu i uszu królewskich mości. Na pozór postoją państwa i ładu. Jest dozór, dozór, dozór. Kto się tam gapi tempo? Tempo, kochani, tempo. Jedyną dźwignią postępu. Dozór, dozór, dozór. Żołnierz się boi ciosów, a motłoch ma długi ozór. Receptą na herosów. Dozór, dozór, dozór. Uważać, gdy cisza głucha, by myśl nie dotarła do głowy. Grunt dozorować ducha, na ciała mamy sposoby.
Uważać, gdy wrzawą głuszą. Czego wam jeszcze potrzeba? Wolności się zachciewa. A czyż jej nie za dużo? Już bat wam to uprzystępni, będziecie korni i karni, bo na tym zjedliśmy zęby, brutalnie humanitarni. Fachowcy nie byle jacy, na waszej skórze mozolnie, raz po raz kreślący w pracy, wolność znajdzie niewolnik i macie wolność do woli. Milczeć o czym się zechce, ważycie to sobie lekce, a nas to naprawdę boli, gdyż trud wasz z naszej krwawicy potomni niechaj ocenią. I cóż wy nam niewolnicy macie do zarzucenia, że psy dobrani jak w korcu, że źli, a czemuśmy winni? A przecież i nas dozorców dozorcy pilnują inni i nad wszystkimi nami czujności pełen i troski. Faraon niewolnik boski, dozorca nad dozorcami.